W poleceniu do tego zadania mamy opisaną funkcję f, która każdej liczbie od zera do dziewięciu przyporządkowuje wartość od minus dwa do czterech. Przyporządkowanie konkretnych wartości widzimy w tabelce. Zobacz, w górnym wierszu wypisane są wszystkie argumenty funkcji od zera do dziewięciu, natomiast w dolnym wierszu mamy podane wartości. Na przykład argumentowi równemu zero przypisano wartość równą jeden, argumentowi równemu jeden przypisano wartość równą jeden i tak dalej. W ten sposób czytamy tą tabelkę. Naszym zadaniem natomiast będzie zapisanie, dla których argumentów, czyli dla których xów zachodzi taka równość. Szukamy więc w tabelce wartości, wartości równej zero. Tutaj mamy tą wartość. I teraz musimy odczytać, jakiemu argumentowi odpowiada ta wartość. Czyli dla jakiego x funkcja przyjmuje wartość równą zero. Funkcja przyjmuje wartość równą zero, tak to czytamy, wtedy i tylko wtedy, gdy x równa się trzy. I to jest nasza odpowiedź w tym przykładzie. Za chwilkę kolejne przykłady.